Jesteśmy właśnie w lesie samobójców w Japonii. Cze- cały czas tutaj tak gadają. To vlogujemy.
Już lecimy.
No lecimy, lecimy. Jesteśmy z Damianem.
Siemanko. Z tej...
Cześć, WojtriX z tej strony.
Cześć Damian z tej strony.
Gdzie oni są? Nie mam pojęcia. Cała ekipa jest już.
Prawda? <laughs> To jednak prawda.
Jeszcze gimku. Ja chciałem na AliExpress kupić.
Bym się nie bał trzymać.
Riga?
Ma twoją szybko złączkę.
Czy teraz śruby montażowej nie ma?
Tak. To jest, to jest świetne. Karta Polaka.
Jesteś na rap. Musisz mieć obywatelstwo polskie i co najmniej mieszkać od dwóch lat.
Obudat... Tak, co... O, nie, tak, ale o co chodzi?
To zdjąć. I to.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony reklik.
Nie reklamuj się!
A tutaj mamy Filip, specy- specjalista, REKLAK, ja jestem REKLAK.
Ale... Nazywam się Krzysztof Gonciarz, przyjechałem z Japonii tutaj specjalnie.
Idziemy, nie?
Tak, idziemy, teraz jedziemy na zakrzówek.
Szanuję. To się już chyba... Nalepka plus pięć kuni.
Obóz filmowy WojtriXa.
No inaczej się nie da, no. Wiesz, i wszyscy się tu kąpali, ale nagle po- pojawiła się trochę, trochę problemów, bo ostatnio piętnastolatek tutaj zginął.
Mieliśmy iść z całą ekipą na zakrzówek, ale oczywiście jest zamknięty, wszystko jest ogrodzone, zmienione bramy, więc super.
Piękność Krakowa, proszę Państwa.
To jest pan, który zabrał nas w miejsce, które jest daleko od wszystkich innych miejsc. I dlatego teraz jesteśmy w dupie.
Słuchajcie, no, jedziemy na, na centrum, ale no, na zakrzówek no i tak ładnie, i tak ładnie.
Którym jedziemy? pięćdziesiąt.
Idziemy teraz na bulwary, tak? Na bulwary idziemy.
Na bulwary idziemy.
Każdy powinien ze mną iść po prawej stronie, bo jestem leworęczny.
Dobra, okej.
Wtedy jest lepiej.
Już poprawione.
Ale my jeszcze musimy wsiąść w coś, czy tak już bezpośrednio?
Nie, tutaj o i tu zaraz rozwali bulwary.
A ktoś wolną rękę?
Ja mam takie szybkie...
Dzięki.
Cześć, WojtriX z tej strony. Właśnie trzymam siedemset D, czyli mój ulubiony aparat.
To włącz walkie-talkie.
Nie.
No bez przesady.
Tak?
Ten kanał nie jest taki
Niby Kraków, a jednak wieś.
Chcecie potwierdzenia?
Dzięki.
Dobra, no dzięki.
Też jestem bogaczem.
To jest szybko złączka też, nie?
No. Nie, i na wolno złączka.
To wszystko się nagrywa. No właśnie, ja też potem powycinam jakieś fragmenty, wytnę błędy.
Takiego riga, nie?
Cały czas? Ja! Od Wojtrixa. Szybko! Kto bierze?
Jest?
Taki szweń.
To oni nie posprzątali. Że obstawiam, że to był rek. Zrób to jeszcze raz.
Magia na Steadicamie. Ogólnie Woj- Wojtek jak poszedł. Poczekaj, bo Wojtek tam poszedł.
Czekaj.
Давай, давай, давай. Россия, Россия, хорошо. Ну, что бы вы хотели?
Nie wiem co.
Вы не понимаете, kurwa.
Tylko że w pociągu. Znaczy na pewno jest jakieś opóźnienie, ale do timelapsów nie jest potrzebne.
Timelapsów nie, do timelapsów nie potrzebujemy jakiegoś super... To jest taka ikonka, nie wiem jak, jak w inny sposób mogę wam pokazać, jaka to jest aplikacja.
To jest taka ikona.
Także sądzę, że ze wszystkimi modelami Sony.
I właśnie pożyczał ode mnie ten mały obiektyw i, i wiesz.
From Wedding Film School. Today we will be talking about
Bo jest taka tajemnica, że u mnie dziury są zawsze pełne.
Dawaj jeszcze raz.
Pozdrowienia dla Darciego, bang! Najlepszy wagen Mazda. A Niemcy tak mówią na Mazdę, bo oni wszystko co jest Z to jest na C. Dobra, to masz nawigację? Sony Action Camy są najlepsze.
Coś jeszcze było? No, trzymaj się na razie. No, hej.
Hej, cześć.
Do jutra.